Witam w prezentacji i montażu 87 numeru Trabanta 601 deLuxe od Hachette. W tym numerze otrzymujemy przedni lewy błotnik i śrubki.
W tym numerze do nadwozia zostały przymocowane lewe drzwi i przedni błotnik. Po montażu części z 87 numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, prawe drzwi, nadwozie z lewymi drzwiami, przednim błotnikiem, listwami, wewnętrznymi panelami z pasami, tylnym pasem z pokrywą bagażnika, szybami, dachem, podsufitką, osłonami przeciwsłonecznymi i lusterkiem, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z pedałami, fotelami, dnią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy, płytę podłogową przyczepy, dyszlem, zawieszeniem, dwoma kołami, nadkolami, siedzeniami, nośnik i 5 podpór.
Numer 87. Na drugiej stronie mamy informację o wydawcy, zdjęcie modelu i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, instrukcję montażu i mamy pokazane nadwozie Trabanta z zamontowanym błotnikiem i lewymi drzwiami. Trabant Bird Kinder w East Side Gallery. Test the Best. Taki tytuł Bridge Kinder nadała swojemu słynnemu obrazowi z berlińskiej East Side Gallery, który namalowała w 1990 roku. Stał się on znanym na całym świecie dziełem sztuki i jednym z najbardziej znanych symboli upadku muru. Jest 28 lipca 1990 roku, upalny letni dzień. NRD wprawdzie jeszcze istnieje, ale politycznie mur już upadł. Młoda dziennikarka mknie przez Berlin swoim Trabantem. Zatrzymuje się na chodniku Mühlenstrasse przy odcinku tzw. wewnętrznego muru i pracującej tam kobiecie przedstawia swój pomysł. Ona też chciałaby namalować coś na kawałku muru berlińskiego. Tak wspomina zdarzenie Margaret Hunder, jedna z artystek, którym pozwolono wykorzystać fragment muru graficznego w Berlinie w Friedrichshain jako płótno malarskie w roku jedności Niemiec. Brytyjska artystka właśnie zaczęła malować betonową ścianę, zaś wschodnio-niemiecka dziewczyna, o której Hunter wspomina na swojej stronie internetowej, to Brigitte Kinder z Erkner, małego miasteczka w Berlinie Wschodnim. Odesłałem ją do organizatorów po pozwolenie, pisała Hunter. Sentyment muru berlińskiego na Mühlenstrasse zostały już wszystkie rozdysponowane, ale Hunter po otrzymaniu oficjalnego pozwolenia odstąpiła trochę własnego miejsca Bridge. Dave Monty, człowiek za kulisami. W upalny dzień Bridge zaczęła zeskrobywać przydzielony jej fragment ściany, usuwając resztki plakatów i gruntować beton. Doskonale wiedziała, co chce namalować, mówiła Hunter. Następnego dnia obraz był gotowy. Przedstawiał Trabanta przebijającego się jednym skokiem przez berliński mur. Praca, którą Kinder początkowo zatytułowała Test the Best, jest obecnie ikoną sztuki graffiti i jednym z najbardziej znanych spośród 106 obrazów namalowanych na tym fragmencie berlińskiego muru. Wszystko to stało się możliwe dzięki wcześniejszej nieznanej postaci, która wpadła na pomysł stworzenia znanej później na całym świecie galerii East Side nad Szprewą. Był to Siegfried Schoenfelder, Lepiej znany, jeśli w ogóle, jako Dave Monkey, idea akcji artystycznej pochodzi od urodzonego w Hesji artysty, który w wieku 16 lat jeszcze przed politycznym zwrotem zdecydował, że jego domem będzie Berlin Zachodni. Graffiti i malowidła na murze berlińskim istniały już przed upadkiem muru. W Berlinie Zachodnim graffiti zaczęto nanosić na mur jeszcze w latach 70. Natomiast po stronie wschodniej tego typu sztuka i to w ramach zakrojonej na szeroką skalę akcji z udziałem 118 artystów z 21 krajów stanowiła coś nowego. Mamy zdjęcie i informację, że tak mniej więcej mógł wyglądać Trabant 601, który posłużył Bridge Kinder za model do jej dosłownie. Mamy Trabant jako sztabka złota. Od 2019 roku Trabant Bridge Kinder dostępny jest również w kolorze czystego złota, jako mini sztabka ozdobna z znanym motywem marki. Filigramowa edycja okolicznościowa została wydana przez firmę MDM Münzhandelsgesellschaft. MDM ma w swojej ofercie również bilety pamiątkowe o wartości 0 euro z Trabantem Kinder. Jej Trabant znalazł się także na złotej 10-frankowej monecie kolekcjonerskiej z Demokratycznej Republiki Konga. Gombin, czyli największa budowla na świecie. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli ścianka wewnętrzna i drzwi. I mamy informację, aby podzielić się opinią. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.